Cześć, dzień dobry, a w zasadzie dobry wieczór, bo jest już po dwudziestej. Ja właśnie skończyłam pracę i chciałam sprawdzić jeden wymiar w naszym projekcie. I tak sobie pomyślałam, że przecież jest to super opcja na filmik, żeby pokazać Wam program, w jakim utworzyliśmy nasz projekt. My, jak już wiecie, budujemy projekt indywidualny i od początku, jak zaczynaliśmy rozmyślania nad projektem, to wiedziałam, że nie chcę tego rozrysowywać na kartce, bo to będzie tragedia. No i szukałam takich programów, które mi w tym pomogą. Moim warunkiem było to, żeby one były darmowe, bo nie chciałam kupować żadnego programu, bo one są dosyć drogie, a tak naprawdę nie wykorzystalibyśmy go w żaden sposób poza naszym projektem. W opisie pod filmem podlinkuję wszystkie programy, o których mówię. Warto też dodać, że wszystkie te programy są darmowe, tak jak mówiłam, to był warunek. No i nie trzeba ich pobierać na kompa. Można po prostu wejść na przeglądarkę i e, otworzyć je wszędzie, gdzie chcecie. Wszędzie to polega na tej samej zasadzie, czyli trzeba się zarejestrować. E, no i tam normalnie tworzycie na swoim koncie swój projekt. I to jest moim zdaniem super opcja, bo jeżeli mielibyście program pobrany na komputer, no to e, najprawdopodobniej ten projekt byłby dostępny tylko na tym waszym kompie, na tym e, waszym stacjonarnym komputerze albo na laptopie. Natomiast w tych programach super opcją jest to, że właśnie możecie się zalogować i odtworzyć sobie ten projekt w dowolnym miejscu, na dowolnym komputerze. Także to jest super. Znalazłam kilka takich programów i skorzystałam w sumie z czterech, żeby sprawdzić, jak one działają, który najbardziej przypadnie mi do gustu. No i tak w każdym troszkę się pobawiłam, żeby sprawdzić, który najbardziej mi odpowiada, żeby zacząć tworzyć w nim cały dom. Pierwszy z nich był to Planner pięć D i jest on moim zdaniem najsłabszą opcją, z tego względu, że większość funkcji wiąże się z wykupieniem usługi premium. Ten program będzie fajny do rozplanowania układu pomieszczeń. Jeżeli ktoś chce sobie zaprojektować dom, no to jeżeli miały być to same ściany, może być. Natomiast jeśli chodzi o jakieś dodatkowe funkcje, no to tak jak możecie zauważyć, tutaj przykładowo są do wyboru tylko dwa łóżka, reszta niestety wiąże się z usługą płatną, która jest dosyć droga, no więc no, nie jest to opcja, która mi się podoba. E, możemy tutaj sobie poustawiać jakieś podstawowe meble.
i posprawdzać, jak to będzie wyglądać w rzeczywistości. Ale generalnie jest to program najmniej ciekawy, najmniej oferuje. Pokazuję go, żeby każdy mógł sobie wybrać, co jest dla niego najbardziej istotne, ale uważam, że ten program jest najsłabszy z tych wszystkich, więc sprawnie przechodzimy do następnego. Kolejnym programem niesamowicie popularnym na wszystkich grupkach na Facebooku jest Kazaplan. Jeżeli ktoś by chciał wersję po polsku, to to jest właśnie opcja dla niego, ponieważ jest on w stu procentach w języku polskim i jest bezpłatny. On oferuje nam zdecydowanie więcej opcji niż poprzedni program. Tak naprawdę możecie tutaj sobie zaprojektować bardzo, bardzo fajną przestrzeń, bo opcji jest dosyć sporo. I tutaj tak naprawdę zrobicie już wszystko. Dla mnie Kazaplan był taką opcją najmniej realistyczną. Ciężko mi powiedzieć dlaczego, bo jak teraz oglądam te meble, no to w sumie stwierdzam, że nie są aż tak złe, ale generalnie są programy, gdzie dają one większą możliwość ustawiania, no i generalnie większą możliwość aranżacji wnętrz. Ten program jest taki bardzo podstawowy, macie tutaj do wyboru no, wszystkie praktycznie potrzebne rzeczy, które, które są w domu e, potrzebne. Następnie był program Homestyler, który był też mega, naprawdę bardzo fajny. Bardzo dużo możliwości, niesamowicie fajne meble, już takie bardziej stonowane. Tutaj stworzyliśmy cały dom i mniej więcej chcieliśmy zaprojektować sobie tą przestrzeń, co nam się zmieści, co mniej więcej ma jaki wymiar. Bardzo, bardzo fajna opcja. E, tutaj naprawdę macie wiele możliwości, jeśli chodzi o meble i naprawdę jest w czym wybierać. E, myślę, że tutaj już zdecydowanie można zaplanować sobie całe wnętrze i określić się, w jakim kierunku, w jakim stylu chcielibyście iść. Naprawdę wybór jest dosyć spory, ale to nadal nie było dokładnie to, nadal gdzieś tam ten program nie spełniał wszystkich naszych oczekiwań, no i postanowiliśmy poszukać dalej. Ale ostatecznie zatrzymałam się na programie homebyme, który jest moim zdaniem najbardziej chyba intuicyjny i prosty w obsłudze. Jest po angielsku, ale jest niesamowicie prosty i każdy, kto nawet nie zna angielskiego, na pewno sobie poradzi. Ok, więc jesteśmy w programie homebyme. Tak jak mówiłam, jest to naszym zdaniem najlepszy program do projektowania domu, ale też i wnętrz. No i tutaj możecie zobaczyć tak w sumie dwa projekty, które tworzyliśmy. Pierwszy projekt to jest w ogóle projekt, który No nie doszedł do skutku, nie doszedł do realizacji. Możecie tutaj zobaczyć, jak to miało pierwotnie wyglądać. Generalnie jest troszeczkę podobny zamysł, ale układ jest no, zupełnie inny tak naprawdę. Projekt ten stworzyliśmy totalnie samodzielnie, nie bazując na żadnym innym. Nieskromnie powiem, że uważam, że jest to naprawdę super um, projekt. No niestety w związku z jakimiś um, warunkami zabudowy, które wyszły, no nie mogliśmy go zrealizować. A teraz jesteśmy w naszym aktualnym domu. Ten projekt jest na bazie projektu, który nazywa się Lucas Alter. Jest bardzo zmieniony, także możecie wejść sobie na stronę, gdzie ten projekt jest dostępny i zobaczyć, że naprawdę bardzo dużo pozmienialiśmy, ale generalnie wstępny zamysł tego projektu pojawił się podczas przeglądania właśnie tamtego, także była to taka nasza inspiracja. No i tutaj jeśli chodzi o ten program, jak możecie zauważyć, mamy tutaj dwie opcje, dwa D, gdzie możemy wszystko zobaczyć z góry. No i tutaj tak naprawdę tworzymy raczej całe pomieszczenia, rozrysowujemy ściany. Bardzo fajną opcją jest tutaj linijka, gdzie możemy zmierzyć rzeczywisty wymiar, jaki jest w projekcie i to naprawdę się wszystko zgadza. Dlatego mówiłam na początku odcinka, że chcę sprawdzić jeden wymiar, bo naprawdę tutaj mamy zaprojektowane wszystko jeden do jeden. No i tutaj tak naprawdę mm, bardzo fajnie można sobie zwizualizować przestrzeń, zrobić projekt wnętrz. Można zrobić wirtualny spacer po całym domu i bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Co jest też super opcją, to jest to, że można utworzyć realistyczne zdjęcia, czyli tak naprawdę moglibyście już tutaj zrobić sobie pełne wizualizacje. Generalnie jeśli chodzi o ten projekt, no to nie skupialiśmy się tutaj idealnie na projekcie wnętrz, z tego względu, że to i tak wszystko wyjdzie jeszcze w praniu i tak naprawdę no nie są tutaj dostępne meble na tyle idealnie takie same, jakie chcemy. Tak więc to wszystko jest ustawione mniej więcej. Głównie zależało nam na tym, żeby rozmieścić co gdzie ma stać, jak to ma wszystko wyglądać, w którą stronę ma być ustawiony narożnik, przykładowo, ale niekoniecznie będzie to tak samo wyglądać. Bardziej dokładnie zrobiliśmy sobie łazienkę, bo mniej więcej w tym stylu chcemy ją wykończyć, czyli właśnie taka szyba walk-in, nie ma być to pełen prysznic, wanna wolno stojąca, tutaj już wszystko poustawialiśmy tak, jakby to miało rzeczywiście wyglądać. Oczywiście szafka jest do zmiany i, i cała reszta tutaj mm, armatury, Ale mniej więcej na pewno jesteście w stanie sobie to wszystko poukładać tak, aby, no, zaplanować swoją przestrzeń. Macie tutaj do wyboru bardzo różnorodne ozdoby zarówno ścian, jak i podłóg. To wszystko można zmieniać. Możecie tutaj sobie też wybrać konkretną firmę, z jakiej chcecie dobierać produkty. Ja z tego raczej nie korzystałam, bo nie znam tych marek, ale jest to fajna opcja z tego względu, że to są rzeczywiste produkty, które rzeczywiście w jakichś markach istnieją. Możecie tutaj zbudować naprawdę wszystko. Możecie zrobić wizualizację elewacji, tak samo możecie zaprojektować sobie, jaki chcecie kolor okien. Jest to naszym zdaniem świetne narzędzie dla takich osób, które są laikami w tym temacie i potrzebują takiego podstawowego rozmieszczenia mebli, podstawowego rozmieszczenia ścian, czy właśnie do zaprojektowania całego domu. Taki program jest idealnym narzędziem do tworzenia różnego rodzaju projektów. Możecie tutaj utworzyć projekt od A do Z. Moim zdaniem jest to idealne narzędzie dla osób, które są początkujące w tym temacie, które chcą, aby można było w łatwy sposób mody- modyfikować tą przestrzeń, w łatwy sposób coś przestawić, dostawić, zmienić, przesunąć. Też podczas tworzenia ścian możecie z łatwością te pomieszczenia rozciągać, zmieniać. Możecie też zmieniać grubość ścian, em, aktualny wymiar. Także jest to naprawdę świetna opcja do budowania. Możecie e, tworzyć gotowe pomieszczenia, możecie tworzyć jakieś niestandardowe, rozrysowując e, jakieś bardziej e, abstrakcyjne kształty. Możemy też tutaj zaprojektować e, ogród, taras, podjazd. Wszystko naprawdę można tutaj zrobić. Co ważne, wszystko jest za darmo. Nie wyświetlają się tutaj jakieś dodatkowe elementy, prośby o opłacenie jakiegoś pakietu. Ten program może też sprawdzić się dla osób, które zaczynają interesować się tematem architektury, wykończenia wnętrz i tak dalej. Z tego względu, że jest to podstawowe narzędzie, które na pewno pozwoli na rozwinięcie swoich umiejętności i zainteresowań, a być może wyjdzie z tego coś ciekawego i zaczniecie projektować wnętrza już tak na poważnie. Także świetny program, bardzo polecam, bardzo prosty w obsłudze i na pewno każdy sobie z nim poradzi.